Donald Tusk ogłosił zmiany w swoim rządzie i podziękował za pracę odwołanym ministrom. Tusk zapewnił, że nowy rząd będzie koncentrował się na sprawach bezpieczeństwa.
Ten rząd będzie koncentrował się na zapewnieniu bezpieczeństwa w sposób odważny, kreatywny, we współpracy z sojusznikami, zarówno jeśli chodzi o naszą granicę wschodnią, jeśli chodzi o przygotowanie do ewentualnych agresywnych poczynań naszych wschodnich sąsiadów. I będziemy także bezwzględnie działali na rzecz ładu i porządku w naszych granicach.
Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski został mianowany wicepremierem. Premier jako symboliczną nazwał wymianę szefów resortów sprawiedliwości na sędziego Waldemara Żurka, który walczył ze zmianami wprowadzanymi przez obóz Prawa i Sprawiedliwości, oraz Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, do którego wrócił Marcin Kierwiński. Zastąpił on Tomasza Siemoniaka, który jednak przejdzie do ministerstwa zajmującego się służbami specjalnymi. Ogłoszono dwa nowe superresorty energii oraz finansów i gospodarki. Wymieniono szefów Ministerstwa Aktywów Państwowych, Sportu i Turystyki, Zdrowia oraz Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ministrem nadzoru nad wdrażaniem polityki rządu został Maciej Berek. Adam Szłapka nie będzie piastował urzędu ministra do spraw Unii Europejskiej, pozostaje jednak na stanowisku rzecznika rządu.
Ten etap, w jakim jesteśmy w tej chwili, nie jest łatwiejszy niż tamten w roku dwudziestym trzecim. Jest być może trudniejszy, szczególnie po wyborach prezydenckich.
Nowi ministrowie mają otrzymać nominację od prezydenta w czwartek. W piątek odbędzie się pierwsze posiedzenie gabinetu Tuska w nowym składzie.